A witam serdecznie na kanale Picasso. No cóż, jest jak jest. No, porozmawiajmy sobie szczerze o tym, a co tu właściwie się stało w tej Albanii, że nas ukarano. A to jest paranoja, paranoja. W nas, w naszych, w naszych zawodników rzucano wszystkim dokładnie, bo tam i baterie się znalazły i, i, i powiedzmy sobie komórki, butelki i inne rzeczy. Nasi, e, nasi zawodnicy musieli nawet spieprzać z tego względu, że, że e, dawali jakieś wypowiedzi. A tu my do, zostajemy karani, my zostajemy karani za to, że tamci rzucali jakieś rzeczy. No to, co to jest paranoja, ludzie, o co tu w ogóle biega? Jak tak można w ogóle coś takiego e, tutaj nam wymierzyć? A powiem szczerze, no e, coś takiego to powiedzmy się w, w głowie nie mieści. Jakie, jakim trzeba być porypem, żeby po prostu takie rzeczy e, robić? No powiedzmy sobie szczerze, no co tam w tej U E F ie jest? Powiedzcie mi, kto tam kurde za przeproszeniem e, siedzi i e, Bonieczku mój kochany, ale powiedz mi szczerze, kurczę, jak możesz patrzeć na coś takiego, że nasi, nasi kibice zostają, zostają ukarani za zachowanie e, albańskich kibiców, gdzie nasi kibice byli łowieni, gdzie byli, gdzie byli po prostu musieli zakładać e, te bluzki, e, koszulki po prostu e, tych Albańczyków, żeby nie zostać po prostu e, zniszczonym, zlinczowanych. Ludzie, gdzie tutaj jest jakaś, jakaś logika? Gdzie tutaj jest jakieś, jakieś normalne myślenie? Za przeproszeniem, w dupach im się poprzewracało, no bo to już inaczej nie można powiedzieć. W dupach im się poprzewracało. Ja się nie zgadzam w tym, e, z tym. E, jak jest jakaś petycja, to zaraz podpisuję. Jak znajdziecie petycję, podpisujcie. To jest niemożliwe do, po, do, do pomyślenia, że nasi, kibi- nasi kibice są, są ukarani za to, że Albańczycy rzucali, zobaczcie, no kurczę, rzucali po naszych, po naszych zawodnikach, nie po Albańczykach. Co, sami se obrzucaliśmy tych, kurczę, tych, tych naszych piłkarzy? No co to jest, kurczę, to jest paranoja, to jest jakaś dzicz, po prostu dzicz, dzicz, której, na którą nie ma, nie ma zezwolenia, nie ma żadnego zezwolenia z mojej strony. Takie rzeczy to se możecie u siebie, kurczę, w dupach, kurwa, zrobić, a nie, kurczę, tutaj. Sorry, bo już nie wytrzymałem, ale za przeproszeniem e, moje stanowisko jest takie.
Jak UEFA chce kogoś karać, to Albańczyków, a nie nas. I wara od naszych, od naszych, od naszych, od naszych kibiców, bo już na, w Napoli już, już była dyskryminacja Polaków. Już Polacy musieli w, w koszulkach Napoli wchodzić po prostu na, na stadion, bo inaczej się nie dało wejść. W naszych, w naszych legionistych koszulkach nie było można wejść. Co to jest do cholery? Jak, jak, co to jest? To jest, to jest, yy, to jest dbanie o, o, o co kurwa dbanie? To jest, yy, to, to jest dbanie o yy, antydyskryminację? Przecież sami dyskryminujecie. Sami nas poniżacie. Sami uwłaczacie nam. Jaka, jaki, jaki, jakie kurcze klękanie kurcze przed meczem. Jakie kuźwa za przeproszeniem nalepki kurcze na nastrojach. Wy se sami nalepkę kurcze na czoło se dajcie. Jaka dyskryminacja? Sami dyskryminujecie. Już nie powiem o tym, że kurczę, że każdy musi się badać kurczę przed, przed wejściem na, na stadion. Weź, weźcie se w dupach kurczę te, te próbki, kurczę od Chińczyków weźcie sobie do dupne kurczę e, sprawdziane i se sami zróbcie, bo wam chyba już naprawdę e, Jakob kurczę na łeb kurczę poszedł, bo już, już szlak trafia. To już jest taka paranoja, że kurczę, że, że głowa boli. Jak tak można w ogóle postępować? I wy jesteście antyrasizm? Sami stosujecie rasizm, sami stosujecie rasizm. Tylko co, kurczę, rasistą może być tylko ten, który jest, który jest biały, tak? Sami rasistami jesteście. Tyle w tym temacie. Spadajcie. Do nas powinniście, kurczę, w ogóle nie przyjeżdżać. Powinniście mieć zamknięte granice. Za samo to, że naszych kibiców nie wpuściliście. To mówił ja.